Spójrzmy na podpunkt A. Tutaj na początek zaczniemy od wyznaczenia dziedziny, czyli zapiszmy sobie, że to, co mamy w mianowniku, czyli x kwadrat, musi być różne od zera, zatem x musi być różny od zera, czyli dziedzina to zbiór liczb rzeczywistych z wykluczeniem zera. No i teraz, żeby rozwiązać to równanie, obustronnie pomnożę je przez mianownik, czyli przez x kwadrat. Czyli tutaj po lewej stronie mamy dwa x kwadrat plus jeden, bo oczywiście jeżeli wykonamy sobie mnożenie, to to nam się ładnie skróci, natomiast prawą stronę także oczywiście mnożymy przez x kwadrat, czyli trzy razy x kwadrat to będzie trzy x kwadrat. trzy x kwadrat przeniosę na stronę lewą, czyli mamy dwa x kwadrat plus jeden odjąć trzy x kwadrat równa się zero. Redukujemy wyrazy podobne, czyli dwa odjąć trzy to minus jeden, czyli mamy minus x kwadrat plus jeden równa się zero. No i możemy co prawda tutaj wykorzystać deltę, natomiast szybciej będzie, jeżeli jedynkę przeniesiemy sobie na stronę prawą. Mamy minus jeden. Obie strony równania podzielimy przez minus jeden, czyli x kwadrat równa się jeden. Zatem, co podniesione do kwadratu da nam jedynkę? Są dwie możliwości, jeden lub minus jeden. Następnie patrzymy na dziedzinę. Z dziedziny wykluczamy tylko zero, czyli możemy powiedzieć, że to równanie ma dwa rozwiązania, właśnie jedynkę oraz minus jeden. Jeżeli chodzi o ten przypadek, także na początek dziedzina, czyli x kwadrat plus dziewięć musi być różne od zera, zatem x kwadrat musi być różny od minus dziewięciu, no bo dziewiątkę przyniosłam na prawą stronę, czyli musiałam zmienić znak. No i co podniesione do kwadratu da nam minus dziewięć? No żadna liczba. trzy do kwadratu to będzie dziewięć, minus trzy do kwadratu także dziewięć. To oznacza, że tutaj naszą dziedziną będzie po prostu zbiór liczb rzeczywistych. Zwłaszcza um, możemy sobie spojrzeć tak tutaj nawet na mianownik. Jeżeli pod x podstawimy dowolną liczbę rzeczywistą, podniesiemy ją do kwadratu, to otrzymamy albo wynik dodatni, albo zero. No jeżeli do tego dodamy dziewięć, no to nie ma możliwości, żeby tutaj w mianowniku pojawiło nam się zero, zatem faktycznie dziedziną będzie zbiór liczb rzeczywistych. Rozwiązujemy przykład dalej, czyli pomnożę sobie obie strony przez mianownik, czyli x kwadrat plus dziewięć. No to jeżeli całą tą lewą stronę pomnożymy sobie przez taki nawias, no to to nam się ładnie skróci, pozostaje nam sam licznik, czyli sześć x. No a tutaj minus jeden, zapiszmy sobie, że mnożymy przez x kwadrat plus dziewięć. Zatem mamy sześć x równa się minus jeden razy x kwadrat to minus x kwadrat, minus jeden razy dziewięć to minus dziewięć. No i wszystko przenosimy na stronę lewą, czyli mamy x kwadrat plus sześć x, no i dodać dziewięć równa się zero.
Tutaj także możemy wyznaczyć deltę, ale możemy zauważyć, że to będzie wzór skróconego mnożenia. Czyli mamy a kwadrat plus dwa a b plus b kwadrat, co da nam a plus b do potęgi drugiej. Czyli skoro nasze a kwadrat to x kwadrat, a b kwadrat to będzie dziewięć, to oznacza, że a to x, a b wynosi trzy. trzy do kwadratu to dziewięć, x do kwadratu x kwadrat. No i sprawdźmy wyraz środkowy. dwa razy a razy b to dwa razy x razy trzy, sześć x. Wszystko nam się zgadza. Zatem lewą stronę tego równania możemy zapisać w takiej postaci, że mamy x plus trzy do kwadratu równa się zero, zatem x plus trzy równa się zero, a więc x to minus trzy. I to oczywiście musi być rozwiązanie tego równania, ponieważ mam nadzieję, że pamiętacie, że tutaj dziedziną był zbiór liczb rzeczywistych, czyli wszystkie liczby, jakie istnieją. No dobra, spójrzmy na podpunkt kolejny. Na początek dziedzina, czyli x kwadrat musi być różne od czwórki, a może po kolei sobie zapiszmy, że x kwadrat odjąć cztery musi być różne od zera, czyli minus czwórkę przyniosłam na prawą stronę, stąd tutaj mamy plus cztery. No i co podniesione do kwadratu da nam czwórkę? Są dwie możliwości. Minus dwa, a także dwa. dwa do kwadratu to cztery, minus dwa do kwadratu również da nam cztery. Zatem dziedzina to będzie zbiór liczb rzeczywistych bez minus dwójki oraz dwójki. Mamy dziedzinę, czyli pomnóżmy obie strony przez mianownik, czyli x kwadrat odjąć cztery. Jeżeli ten ułamek pomnożymy sobie przez taki nawias, no to to nam się ładnie skróci i pozostanie nam tylko x kwadrat plus osiem równa się dwa razy ten nawias, czyli dwa razy x kwadrat odjąć cztery. Mamy zatem x kwadrat plus osiem równa się dwa x kwadrat odjąć osiem, bo cały nawias pomnożyłam przez dwa, czyli x kwadrat odjąć dwa x kwadrat plus osiem i plus osiem równa się zero. Redukujemy wyrazy podobne, czyli x kwadrat odjąć dwa x kwadrat to minus x kwadrat plus szesnaście. No i można deltą, a można szesnastkę przerzucić na stronę prawą. Obie strony podzielimy najpierw przez minus jeden, czyli x kwadrat równa się szesnaście i co podniesione do kwadratu da nam szesnaście, albo cztery, albo minus cztery.
Z dziedziny wykluczyliśmy minus dwa oraz dwa, czyli już wiemy, że te obie liczby należą do naszej dziedziny, czyli będą rozwiązaniami tego równania. No i przejdźmy do podpunktu następnego. No w podpunkcie B zaczynamy jak zawsze od wyznaczenia dziedziny, czyli zapiszmy, że x kwadrat odjąć dziewięć musi być różne od zera, zatem x kwadrat musi być różne od dziewięciu. No i co podniesione do kwadratu da nam dziewięć? Są dwie możliwości, albo trzy, albo minus trzy. Zatem dziedzina to zbiór liczb rzeczywistych bez minus trójki oraz trójki. No i żeby rozwiązać to równanie, obustronnie pomnóżmy sobie przez mianownik, czyli x kwadrat odjąć dziewięć. Zatem po lewej stronie nam pozostanie licznik, czyli dwa x kwadrat odjąć dziesięć. A tutaj przez jedynkę musimy pomnożyć cały ten nawias, no ale oczywiście mnożenie przez jeden nam tych wyrazów nie zmieni, czyli mamy x kwadrat odjąć dziewięć. Wszystko przenieśmy sobie na stronę lewą i zastanowimy się, jak najlepiej będzie ten przykład rozwiązać. dwa x kwadrat odjąć x kwadrat to x kwadrat minus dziesięć plus dziewięć to minus jeden. No więc minus jedynkę przeniosę na stronę prawą, czyli mamy jeden. No i co podniesione do kwadratu da nam jedynkę? Są dwie możliwości, jeden lub minus jeden. Z dziedziny wykluczaliśmy minus jeden oraz trzy, czyli to będą nasze rozwiązania tego równania.